Gotowi? No to otwieramy. Ojej, to moje ulubione Cheetosy. I szaszłyk z pieczarkami. Uwielbiam Cheetosy. Wow, jakie one są pyszne. Nie mogę się doczekać, kiedy ich spróbuję. To jest takie dobre. A teraz czas na eksperymenty. Bierzemy jednego chrupka i kąpiemy go w czekoladowej fontannie. Są jeszcze smaczniejsze. Podczas gdy Nancy zajada się swoimi ulubionymi Cheetosami, Ann wciąż nie może się wziąć w garść. No dalej, Ann, dasz radę. Z taką pyszną czekoladową fontanną możesz zjeść wszystko. No, chyba wszystko. Może jeśli zjem to badziewie jak najszybciej, to nic nie poczuję. Jednak czuję. Może wystarczy? Nigdy nie sądziłam, że coś z czekoladą może być tak paskudne. Chyba już nigdy nie będę mogła jeść pieczarek. Ble. Dziewczyny, jesteście gotowe na następną rundę? Zaczyna Nancy. Wow, jakie apetyczne rolki! Nancy znowu ma szczęście. A co tam, Wen? Co? Czy to są żywe karaluchy? Co za ohyda. Biedna Ann, jak ona to zje?
No.
Aż strach na to patrzeć. Tak się cieszę, że nie muszę jeść tych obrzydliwych robali. Czeka na mnie cały talerz pysznych rolek. I wiem, jak sprawić, żeby były jeszcze smaczniejsze. Czekoladowy prysznic. Jestem pewna, że to będzie naprawdę dobre. No, chyba ujdzie. To i tak lepsze niż karaluchy. To na pewno. Skończyłam. Teraz twoja kolej, koleżanko. Nie, nie wierzę, czy ja naprawdę muszę to jeść? Przepraszam was, karaluszki. Musicie popływać w tej czekoladowej fontannie. Nie wierzę, że to robię. Co za okropność. Biedna Ann, jak ona zje tyle karaluchów? To takie obrzydliwe. Ale nie ma innego wyboru. Myśl o czekoladzie, nie myśl o karaluchach. Właśnie tak.
Oh my God.
Ojej, zjadła wszystko za jednym zamachem. Brawo. Co czeka dziewczyny w nowym wyzwaniu? Kawałek surowego mięsa? Jakie apetyczne naleśniki! Wygląda na to, że Nancy ma dziś dobry dzień. Za każdym razem dostaje takie pyszne jedzenie. O tak, ten naleśnik wprost został stworzony do tej czekoladowej fontanny. To jest po prostu niewiarygodnie pyszne. W tym tempie z tej góry naleśników nic nie zostanie. Ann, chciałabyś być na miejscu Nancy, prawda? Pyszności! Już mi ślinka cieknie. Nancy, może podzielisz się ze mną?
Nie ma mowy. Niestety, Ann, wygląda na to, że będziesz musiała jeść swój stek. Dlaczego ja? Zawsze ja dostaję najmniej smaczne przekąski. Nie sądzę, żeby kawałek mięsa był smaczniejszy z czekoladą. Fu, wręcz przeciwnie, jest taki twardy i niesmaczny. Nie dam rady tego jeść. Ale musisz. Dobra, miejmy to już za sobą. Ojej, chyba już czas, żebym została wegetarianką. Ann chyba ma nadzieję, że tym razem wreszcie jej się poszczęści. Tak, to pączki! Spójrzcie, jakie piękne. A ty co masz, Nancy? Ojej, czy to ośmiorniczki? Fu, co za pech. Dobrze, że moje pyszne pączki na mnie czekają. Od którego by tu zacząć? Różowy czy niebieski? Co za głupie pytanie, oczywiście, że zjem obydwa. Najpierw porządnie zanurzam je w czekoladzie. Można próbować. Co za wspaniałe połączenie. Nancy, nie zerkaj tak na pączki Ann. Twoje ośmiorniczki na ciebie czekają. A tymczasem Ann oblewa czekoladą kolejnego pączka. Wow, to przecież słodka posypka. Oczywiście dzięki niej pączek będzie jeszcze smaczniejszy. Kurczę, czemu Ann dostała pączki, a ja to paskudztwo? Mam nadzieję, że nie są żywe. Nie jestem pewna, czy czekolada sprawi, że to będzie smakować dużo lepiej. Ale spróbuję. Nie wiem, od czego zacząć. No dobra. Ble, ta ośmiornica okropnie komponuje się z czekoladą. Nancy, mam pomysł. Słodka posypka na pewno poprawi smak tego czegoś. Spróbuj. No i co? Lepsze? Na pewno lepsze, prawda? Nasze bohaterki są gotowe na kolejne wyzwanie. Super rożek z lodami i seler? Ale seler i czekolada się nie łączą. Nie to co lody i czekolada. Ojej, wygląda, że szczęście wróciło do Ann. Spójrzcie na tę czekoladę. Te lody są teraz 2 razy lepsze. Ten przysmak zostanie zjedzony za 3, 2, 1 i po wszystkim. Twoja kolej, Nancy. Swoją drogą warzywa są bardzo zdrowe, a z czekoladą to może być nawet całkiem dobre. Za chwilę się tego dowiemy. Pierwszy kęs. No i co myślisz, Nancy? Chyba nie bardzo. A może jeśli dodasz więcej czekolady, to będzie smakować lepiej? Może czekolady i może witamin. Dobra robota, Nancy, dałaś radę. Kto tym razem jest szczęśliwą dziewczyną? Wow, co za pyszny rogalik. A co my tu mamy, jajka? Nancy straciła swoje szczęście. Ann wręcz przeciwnie, u niej wszystko świetnie. Ten pyszny rogalik będzie pływał w fontannie czekoladowej.
Jak cudownie, próbujemy. Rewelacja. Wydaje mi się, że to najpyszniejsze danie na świecie.
Mmm.
Croissant jest po prostu wspaniały. To znaczy był wspaniały. Ann zjadła go tak szybko. Teraz twoja kolej, Nancy. Jajka w czekoladzie to nie rogalik z czekoladą. Ale to jest bardzo pożywne i całkiem zdrowe. No, tylko nie smakuje zbyt dobrze. To nie jest czekoladowe jajko, o którym Nancy marzyła. Po takim posiłku trzeba jak najszybciej napić się czekolady. Można prosto z fontanny. Właśnie tak. Czemu ja na to nie wpadłam?
Are you ready?
Przed nami nowe wyzwanie. Ojej, jak dużo słodyczy. I jak dużo brokułów. Lubicie brokuły? Jakie warzywa lubicie najbardziej? Dajcie znać w komentarzach. Wygląda na to, że znowu miałam szczęście. Te żelkowe oczy są rewelacyjne. Ale wiecie, co smakuje lepiej niż żelki i pianki? Zgadza się, żelki i pianki z czekoladą. Coś takiego mogłabym jeść codziennie.
Mmm.
Wybacz, Nancy, ale nie mogę się z tobą podzielić. Masz przecież brokuły, prawda? Brokuły? Ktoś w ogóle lubi brokuły? Dobra, zanurzę mały kawałek w czekoladzie. Życzcie mi smacznego. Fu, brokuły oblane czekoladą są jeszcze gorsze niż zwykłe brokuły. Co za ohyda. Wygląda na to, że Ann nie zostawi mnie w spokoju, dopóki nie zjem wszystkiego. Chyba będę musiała. Ojej, tego jest tak dużo. To jest takie twarde i takie paskudne. Nancy zjadła dziś tyle warzyw. Twoje zdrowie na pewno się polepszy. Świetna robota.
Dobra, weźmiemy te pyszne lody Baskin Robbins. Moje wnuczki je uwielbiają. Dodajmy jedną gałkę. Myślę, że wystarczy na pyszny rożek. A teraz ciasteczka Oreo. Malutkie, tak jak moje wnuki. Oczywiście dodam też syrop karmelowy. Dzieci uwielbiają wszystko, co słodkie. Dodam więcej, tak dla pewności. Zakładamy pokrywkę, włączamy i niech się dzieje. Wlewamy naszą mieszankę do maszyny do lodów. Ustawiamy rożek waflowy. Napełniamy lodami. No, fajnie wyszło. I posypujemy piankami marshmallows. Gotowe. Spójrzcie, jaki piękny. Czas na drugiego loda. Będzie specyficzny. Ale kocham swoje wnuki, nawet jeśli są niegrzeczne. Dodamy lodów czekoladowych. Myślę, że krewetki świetnie pasują do czekolady. <laughs> Hehe. Dużo, dużo krewetek są takie zdrowe. Moje skarby cały czas wcinają pikantne chipsy, więc nie będą miały nic przeciwko ostrej papryczce. Umieszczam to wszystko w środku. Włączamy i czekamy.
Gotowe. Pachnie przepysznie, jak karma dla kotów. Wlewamy mieszankę do maszynki, ustawiamy rożek. Napełniamy i posypujemy robalami, które mój wnuczek zebrał dziś rano. Gotowe. Można próbować.
Niech los zdecyduje, kto zacznie. Kamień, nożyce, papier. Wygrałam. Zaczynam. Dostanę najsmaczniejsze. Ojej, wygląda przepysznie. Próbuję. Ja też takie chcę. O, rety, jakie dobre. Ted, twoja kolej.
No nareszcie! Co? Fu, robale, to okropne, nie chcę tego brać do ust, obrzydlistwo.
Ale musisz.
Babciu, to kiepski żart. Ble, to obrzydliwe. Nareszcie skończyłem, było ciężko, ale dałem radę.
Thank you.
Przyszedł mi do głowy kolejny ciekawy pomysł na lody. Dodajmy kulkę czekoladowych oraz kawałek tęczowego tortu. Robię takie ciasto na urodziny wnuczki. Pozostaje tylko przykryć, włączyć i poczekać. Wyłączamy. Wyszło idealnie. Wlewamy do maszynki. Podstawiamy rożek i posypujemy czekoladowymi cukierkami. No to będzie hit. Lecimy dalej. Do drugich lodów użyję gałki lodów waniliowych. Myślę, że wystarczy. No i cebulka. Oczywiście śmierdząca, ale za to ile ma witamin. Gdzieś tu było jeszcze, o, mięso mielone. I to jest mój sekretny składnik. Gdyby nie lody, byłyby z tego świetne kotleciki. Ale mam nadzieję, że to też będzie dobre. <laughs> Haha. A teraz jak zawsze wlewam do maszynki. Podstawiam rożek i na koniec posypuję karmą dla psów. Smacznego, moi drodzy.
Dobra, dawaj, ja zacznę. Okej. Biorę tego rożka. Mam nadzieję, że da się zjeść. O, to jest dobre, lody czekoladowe z cukierkami. Ale pyszne. Zjadłem, teraz ty. Wygląda ładnie, ale pachnie okropnie.
Kurczę, mam paskudne lody. Ale i tak ich spróbuję, jestem odważna. O fu, nie mogę na to patrzeć. Co za masakra, ale już kończę. To było trudne. Fu, co za smród.
Tym razem wezmę gałkę lodów waniliowych. To ich ulubione. Hop.
Okay.
Teraz dodam mlecznej czekolady. Ale chcę dorzucić jeszcze czegoś naprawdę czekoladowego. Na przykład nutellę. Lejemy ile wlezie. Chyba wszystko. Zamykamy i włączamy. To wszystko. Migiem do maszyny. Zazdroszczę szczęśliwcowi, który dostanie takie lody. Posypujemy żelkami. Umieszczamy na stojaku i działamy z drugą porcją. A gdzie lody? O kurczę, upuściłam. Dobra, jeszcze raz bierzemy jedną kulkę sorbetu z mango. I dodamy kilka surowych jajek. Mówią, że to dobre dla strun głosowych. Dwa wystarczą. Dla pewności dorzucę jeszcze jedno. O, a tu się ukrywa przede mną burger. Nie uciekniesz mi. Ciebie też dorzucimy do lodów. Zamykamy, uruchamiamy i czekamy. Gotowe. Wlewamy mieszankę do maszyny. To będzie porządny posiłek w jednym małym rożku. Brakuje tylko ryby, dlatego też ją dorzucę. Gotowe. Smacznego.
Ustąpię ci, siostrzyczko.
No.
Nie, nie, ty zaczynaj.
No dobra, niech będzie ten rożek.
O, wygląda smacznie. Trzymaj za mnie kciuki. O, jaki dobry. A może poczęstujesz swoją kochaną siostrzyczkę? Oczywiście, częstuj się. Chyba żartujesz. Zjem wszystko sam, nie potrzebuję twojej pomocy. No i dobra. Zjem w takim razie swoje lody. O nie, czy to ryba? Nie chcę ohydnych lodów. Może chcesz zjeść drugą porcję, nie? No dobra, sama sobie poradzę. Fu, rybie głowy są okropne. Ale to challenge, będę twarda.
Współczuję ci. Jestem gotowa do tworzenia kolejnych kulinarnych arcydzieł. Bierzemy kulkę lodów truskawkowych i umieszczamy ją w blenderze.
A teraz sekretny składnik. Zrobimy lody chipsowe. Wiem, że Ted uwielbia Doritos. Oj, prawie zapomniałam o miodzie. Miód jest skarbnicą witamin. Na pewno nie zachorujecie po takich lodach. Gotowe. Zakładam pokrywkę, włączam i czekam. Wystarczy. Nalewam, podstawiam rożek i posypuję płatkami. Ale pięknie wyszło i nie widać, że dodałam chipsy. Działamy dalej. Drugi rożek będzie z lodami waniliowymi. Myślę, że jedna gałka wystarczy. Mam już pomysły, co jeszcze dodać. Brokułki. Moje wnuczki ich nienawidzą. To może w lodach je zjedzą. I ketchup. Wspaniały. Z nim wszystko smakuje dobrze. Gotowe. Pozostało tylko zamknąć pokrywkę i wszystko wymieszać. Wlewamy do maszynki. Rożek już czeka. O, dzięki keczupowi lód jest ogniście czerwony. Czym by tu udekorować ten rożek? O, frytkami. Dzieci uwielbiają frytki. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że wnukom będzie smakować. Ja pierwsza. Dopiero po mnie. O, mój lód wygląda dobrze. Moje ulubione płatki śniadaniowe. Jakie pyszniutkie. A ja mam czerwone lody z frytkami. Uwielbiam frytki, uwielbiam czerwony kolor i lody też. Musi być dobrze. Ścigajmy się, kto pierwszy. Jesteście pewni, że jedzenie lodów na wyścigi jest bezpieczne? Możecie się pochorować. Ted chyba poczuł smak swoich lodów i nie przepada za takim połączeniem, ale Annie jest w niebo wzięta. No dalej, Ted, dasz radę, dalej. Dam radę, jestem twardzielem. To mój braciszek. Udało mu się. No brawo, moi drodzy. Ukończyliście challenge.